Dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby zrobić transfuzję w akwarium, ponieważ NO3 już mam dość wysokie, przekroczyło mi 50, to też był jeden z eksperymentów, chciałem zobaczyć, jak szybko narasta. Mam przyrost NO3 1,3 ppm dziennie i teraz miligramów na litr. I teraz zobaczcie sobie, wymyśliłem zamiast podmieniać 30% wody, co zawsze przy sumpie skutkuje tym, że grzałka dopiero zaczyna grzać, jak już woda jest nalana całkowicie, bo dopiero mogę wtedy ruszyć. Oczywiście jest wtedy przestój też ceramiki i całej filtracji, a nie chciałem tego teraz robić, chciałem właśnie podmienić więcej niż te 30% wody od razu, żeby mocno zbić NO3, żeby nie robić codziennie podmianek i równocześnie chciałem, żeby grzałka pracowała. Temperaturę wody zawsze mam tak 27-28 stopni, grzałkę na 25 ustawioną. W tej chwili jest temperatura 26 stopni, więc grzałka jeszcze się nie załączyła, ale teraz Wam powiem, na czym polega ta transfuzja. Tak, oczywiście przy sumpie, tak, bo przy akwarium bez sumpa no to nie ma problemu, bo po prostu możecie spuścić więcej, spuścić mniej i cały czas wszystko może pracować. Natomiast przy sumpie to jest tak, że no jak zejdzie poniżej poziomu komina, no to już nie będzie obiegu, więc ani grzałka, ani pompa, nic nie będzie pracowało, więc jest przestój. No i też właśnie chciałem to łagodniej zrobić, bo też zawsze jak robię podmianki takie, że spuszczam najpierw 30%, potem nalewam, no to temperatura spada tak do 24, czasem nawet do 23 stopni. A teraz chciałem właśnie to jak najłagodniej zrobić. No i Wam powiem, jak to zrobiłem. Wziąłem tak, rurkę tutaj z zrzutu wody do kanalizacji podłączyłem do zbiornika głównego. Natomiast nalewam bezpośrednio do rurki, którą idzie potem woda do sumpa. Dzięki temu rybom bezpośrednio w zbiorniku nie obniża się temperatura, tylko leci najpierw do sumpa i potem się miesza z tą wodą, która jest i wylatuje z powrotem. Też ten obieg jest taki bardziej, że nie jedno koło drugiego, tylko najpierw ta woda nowa przejdzie przez cały obieg i też będzie miała, jak potem już grzałka będzie działała, to od razu ona się będzie podgrzewać tutaj na bieżąco, choć trochę przynajmniej. Strumień jest bardzo mały ustawiony, nawet nie będę teraz wyciągał tego, ale ogólnie jest tak ustawione, żeby dopasować prędkość zrzutu wody Z prędkością, zsynchronizować z prędkością dolewania wody. Oczywiście też się to nie udaje idealnie, ale dzięki temu, że mam sumpa, to mam tutaj bufor. No, w zwykłym akwarium też byłby bufor, po prostu by schodziła woda, ale przy sumpie to mam ten bufor, który mam tutaj poziom. Oczywiście nie mogę pompy wyłączać w tym czasie. Mam jakiś tam zapas, ale w tej chwili nawet mogę wykorzystać do pełna zbiornik, byle tylko nie wyłączać pompy w tym czasie albo prąd, żeby nie padł. No i taką transfuzję całą dzienną chcę zrobić. Obserwuję tutaj ten poziom. Mniej więcej pół godziny to tutaj udało mi się tak synchronizować, że pół godziny to właśnie 3 cm jest mniej więcej. Więc za jakieś tam 2-3 godziny będę musiał lekko ruszyć zaworkiem, żeby było... W tej chwili jest przybywająca woda, 3 cm na pół godziny, a potem ruszę zaworkiem, to będzie ubywająca, więc na spokojnie, bez jakichś dużych ruchów, ta woda cały dzień sobie tutaj pracuje. No i Wam pokażę tutaj po wężykach, co się dzieje. Tutaj najpierw idziemy na zrzut wody. No i zrzut wody jest tutaj bezpośrednio do wanny. Coś zatkałem wannę, żeby wiedzieć, mieć pojęcie, ile tej wody już wymieniłem. Tutaj, o, zobaczcie. Założyłem na końcówkę, o, żeby to dobrze było widać. Założyłem sobie folię na końcówkę i gumeczkę, więc i zrobiłem malutką dziureczkę, żeby ograniczyć ten wypływ, bo wiadomo, zrzut zawsze jest dużo wydajniejszy niż nalewanie. Dlaczego? Bo nalewam przez filtr, tak? Wracamy teraz tutaj i teraz idziemy na nalewanie. No i nalewanie to mam tutaj zrobione, mam filtrację, tak? Oczywiście tylko przez te trzy pierwsze wstępne filtry idzie woda i bezpośrednio tutaj wtedy po tych filtrach idzie do akwarium, tak? Więc mam dwa sedymentacyjne filtry 5 mikronów i 1 mikron i aha, no i jeszcze tutaj mam zaworek, który właśnie sobie ustawiłem w tej chwili tak, o, w ten sposób. I tak minimalnymi ruchami mogę sobie sterować, czy wody ma przybywać więcej, czy mniej. I tamtą dziurkę jak miałem na zrzucie mam na stałe, a właśnie ilością wody przybywającej sobie reguluję. No i tu właśnie tak jak mówiłem, sobie wpada wtedy do komina woda. Obieg cały czas jest, cały czas pracuje. Tej wody właśnie tak jak widzieliście mam tylko na połowę ustawioną prędkość. Zwykle jeżeli robiłem podmiany, no to miałem na maksa ją ustawioną, więc też ta zmiana temperatury była bardziej dynamiczna dla ryb, mniej przyjemna. Zawsze pływały bardzo nisko wtedy.
A w tej chwili właśnie ta woda i będzie stopniowo dolewana i będzie potem, jak już spadnie poniżej 25 stopni, załączy się grzałka, to będzie miała szansę się ogrzewać, więc w ten sposób ta cała biologia też w ogóle działa, nie jest wypłukiwana. W ten sposób jestem w stanie podmienić tutaj nawet 80% zbiornika wody. Oczywiście są też minusy tego, bo jak spuszczamy wodę brudną i zalewamy czystą, to jest inaczej, a inaczej jak cały czas dochodzi czysta, więc ta sprawność podmiany będzie coraz gorsza z czasem, ale mimo wszystko będzie i łagodniejsza, i nie będzie ograniczona właśnie i temperaturowo, i czasem przestoju biologii. Tak więc w ten sposób to wymyśliłem, taka transfuzja, robię to pierwszy raz. No i myślę, że pomysł jest ciekawy, możecie korzystać. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górze. Trzymajcie się, hej!